Super stimpaki. Chyba muszę jeszcze raz sprawdzić, czy nie da się od kogoś ich ukraść. W ogóle nie wiem, czy się... Ale raczej nie powinny odnawiać się magicznie w kieszeniach moich pobratymców z Bractwa Stali. Leczenie zwykłymi stimpakami jest trochę uciążliwe. W każdym razie... Może być niemiło. Znowu tajemniczy spodek. Kosmici stoją za tym wszystkim. Już ten spodek ile razy widziałem. Widzieliśmy na różnorakich planszach. Aha. Nic nie zrobisz. Nic mi nie zrobisz. Albo i zrobisz. Kurczę, to musiał być definitywnie Browing. Ach, tak. Byłem zbyt pewny swoich sił, niestety. Patrzcie, czym to się skończyło. Wow. To na pewno musiał być Browing. Alice. Dzięki. A tak w międzyczasie leczyła się stimpakiem. Nagle sięga za broń. Ha. No cóż, tamten mutant schował się i teraz będzie czekać na pewno na mój ruch. Na moje głupie wychylenie. Nie. Nie idź razem z nią. Czy mógłbym wejść tutaj? No cóż, zapiszmy. Raczej myślę, że on miał Browinga. Ponieważ Sawy nie mają takiej celności. Przynajmniej nie na takie odległości. Nie oszukujmy się. W porządku, gdzie on polazł?
Nie wiem, do kogo strzela. Luneta, znów. W porządku. Niech zostanie tutaj. No, a tu było po prostu przejście do tych silnie strzeżonych rejonów fabrycznych. Czyli... Cały czas się zastanawiam, jak to ugryźć. Wow. Naprawdę. To na pewno nie będzie spacerek. Ale bądźmy optymistami. W początku przeszukajmy jego. Głowa nisko. Nie wiem, co się z nim stało. No tak, oczywiście. Mogłem się tego spodziewać. Albo po prostu na chama podbiegniemy. Hello! Tak, to był zdecydowanie dobry wybór zostawić tam lunetę. Nie wiem, czemu z wzniesienia nie widziała tego mutanta. No, w każdym razie jest już on historią. No i oczywiście miał Browninga. Tak jak myślałem. A tu jest skrzynka. I mamy kolejną dziwaczną broń, jaką jest pistoletowy miotacz ognia. W porządku, wezmę sobie, czemu nie? Pistoletowy miotacz ognia. Kiepska, źle zaprojektowana broń. W gruncie rzeczy to obcięta wersja płomiennika 450, no, którego już mamy. Rozbaw swych przyjaciół, podpalając wszystko dookoła i siebie samego. Uroczy. Tak, ma zasięg tragiczny, obrażenia, za duża przepustowość moim zdaniem. A poza tym kiepski magazynek. Tak, to jest taka kolejna broń ciekawostka. Kolejna skrzynka, kurczę. Dwie naraz. I pancerz skórzany 2, którego już nie potrzebuję. Nawet nie zamierzam go brać z sobą. Tak, na pewno jest jakiś mutek tam. Na pewno. Dobra, na początek zapiszę.
Czy przeżyję takie wpadnięcie nagłe w okopy? Jeszcze raz? Nie, nie przeżyłem. Być może gdybym był trochę bardziej pochylony. Tak, to było mało taktyczne. No ale cóż, po prostu naprawdę nad tą grą, nad jej taktykami naprawdę można siedzieć i siedzieć. I w gruncie rzeczy gra bez tur, pozbawiona tur, jest... Uciekaj. Uciekaj. Dobra. Rany, 2 punkty życia. Nie, czemu go widzisz? Ja nie chcę cierpieć. Gra pozbawiona tur jest bardziej trudna. Okej. O rany, czy nikt nie ma super steampaków? Naprawdę było paskudne. Tak, gra turowa jest bardziej taktyczna niby. No cóż, a dla mnie po prostu jest bardziej statyczna. Może granie pozbawione tur jest trudne, jest może bardzo wkurzające, ponieważ <laughs> jak sami widzieliście, dużo razy się ginie. No, ale przynajmniej jest jakaś dynamika. Mamy kolejny mutagen, miny oraz zestaw narzędzi. Dobra, żadnej z tych rzeczy nie potrzebuję. Raczej nie sądzę, bym mógł w pojedynkę zniszczyć ten generator. Kurczę, nawet nie ma do niego furtki bocznej. A cóż to w ogóle jest za miejsce? No cóż, to miejsce nawet nie zostało wyszczególnione w Pip-Boyu. Tutaj mamy fabrykę. Główna brama. Tradycyjnie niepraktycznie okolcowana. I wielka, jakby nie wiem. Nie wiem, po co takie wielkie bramy się robi. Czy jest jakieś inne dojście do... No w sumie jest i myślę, że właśnie tak będę szedł. Ja? Niszczymy barykadę. Jak uprzejmie. No cóż, będę teraz człapać, ale to nic.
Mamy jedynie 14 funtów przeciążenia, to jeszcze nic strasznego. Na pewno nie. Nie, nie, nie. Coś nie wydaje mi się, żeby tu... <laughs> Myślę, że analogicznie także może być zaminowane. Tutaj o, jakiś wyciek radioaktywny. I tu chyba powinno być przejście do tej fabryki. Podziemny tunel. Gdzie on jest? W każdym razie chcę zniszczyć ten trzeci generator. Na początek. No dobra, to nie był min. Szczęście moje. Myślę, że Alicja...